Siemanko mordeczki, witajcie na kanale Pospinani. Dzisiaj jestem z jajem, dzisiaj dzień pełen challenge'y. Widzisz co mam? Subskrypcję. Tu musisz przycisnąć subskrybuj, nie? I teraz patrz, biorę tak? I wyjazd. Także mordeczki, poszło już pierwsze głosowanie. Jeszcze 5 minut i dowiemy się, kto będzie przez cały dzień zapierdalał w takim oto szlafroczku, nie? Zaraz już drugie głosowanie nagramy. Kto będzie płacił za szamkę w maczku, bo jesteśmy głodni, trzeba zjeść śniadanko, jest jajo, jestem ja, jest OG jako kamerzysta, też trzeba go nakarmić. Także czekamy jeszcze 5 minutek i zaraz do was wrócimy, zobaczymy, kto będzie zapierdalał w szlafroczku. Dobra, wybiła 11.
Jest 11.
Sprawdzamy. Wchodzimy, ankieta, relacja. Kurwa!
Prądu 14, 13! <laughs> Kurwa!
14, 13.
Czyj głos zadecydował?
52, 48. Jest jajo. Fuck, shit. Dobra, jest 11, czyli jednym głosem wygrałem ja. Także następna ankieta. Jedziemy coś zjeść do maczka, więc kto będzie płacił za śniadanko? Ja czy jajo? Dobra, kurwa, ja jestem gotowy w szlafroczku, jak mój, wiesz, style. Dobrze wyglądam?
Very good.
Very good. To zbieramy się już powoli, kierujemy się w stronę maczka.
Sąsiedzi mnie zobaczą, szybko dawaj. Co? Powoli, mordo, czekaj chwilę.
Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to musicie zostawić 100 łapek w górę. To zrobimy drugą część. Też pada. A ja w szlafroku, ja pierdolę. To co, jedziemy najpierw na stację. W ogóle podjadę kurwa w szlafroku pod maka, nie? Ludzie będą patrzyli jak na debila. I widzimy się, mordeczki, za chwilę. Dojechaliśmy już ludzie pod maczka. Czekamy jeszcze jakieś 20 minut na głosowanie, zajaramy sepetka. Patrzy ktoś na mnie? Tam ktoś siedzi, kurwa, patrzą na mnie. Nie, ale jest wyrównane głosowanie. Na szlafrok było chyba jeden czy dwa różnica tam głosów. Teraz jak na razie patrzyliśmy, też jest w sumie nieduża różnica, więc zobaczymy, kto będzie płacił za szamkę. Czekamy, no ciekaw jestem, ciekaw jestem. Jeszcze raz powtarzam, mordo, subskrybuj. Chcecie więcej takich odcinków? 100 łapek w górę, będzie następna część. Ja z szlafrokiem, ludzie patrzą jak na debila, ja pierdolę. Ale cieszę się, że to są Niemcy, bo oni tak mnie nie rozumieją.
Pomyślą, jakiś jebnięty w szlafroku przyszedł, nie?
Ale tutaj widzę, że ludzie chodzą dziwnie ubrani. Widziałem chłopów z jakimiś kurwa tipsami, więc może to nikogo aż nie zdziwi, nie?
Dla sponsoring.
Prezentuje się jak Assassin?
No, troszkę, jakbyś jeszcze skoczył dwa razy.
Assassin's Creed, chłopie.
A morda, zrób blokowanie produktu McDonalda.
Jesteśmy... Może dostaniemy coś z Afriko, patrz co się dzieje. Para pa pa pa.
Dobra.
Zaraz będą jeszcze dwa piwa.
Także czekajcie, zaraz się dowiemy, kto będzie płacił.
5 minut.
Jest tu nasz kamerzysta.
Jest OJ na gangu, jest jajo.
OG Kush.
To będzie bulił za szamę. Ja? Tak myślisz?
No.
Trzeba sprawdzić, jak tam wygląda głosowanie.
Jeszcze ile mamy czasu?
18 minut.
Jeszcze chwilka, 18 minut. 2 minutki i sprawdzamy, kto będzie płacił za żarełko, nie? A później następne będzie tak, kto ma wypić dwa piwa w 5 minut?
Browareczki! Browareczki!
Kurwa, i na bank ja będę płacił jak zwykle. Mam nadzieję, że chociaż jajo browarków popije, nie?
Kurwa, takim autem się ktoś wozi, to na Maćka nie stać dla chłopaków?
Ja i tak wypiję to. No.
To chłopie w kredyt, rozumiesz?
Głosujcie na trolla, żeby wypił dwa piwa, bo ja i tak wypiję. Ja już dwa wypiłem. A troll by się męczył, kurwa, 16 godzin.
I don't think so. A bez nie mogę mówić.
Bez Panowie, 2 minuty.
Kurwa, powiem wam, że się stresuję się, bo już chodzę w tym zajebanym szlafroku.
5 minutes. Ale nie wyglądasz źle w tym szlafroku.
Nie wyglądam?
Dobrze.
Jak Saints Row, jak gangster święty.
Albo jak Enzio z Assassin's Creed.
No. Ej, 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 mordo, ty mi nie mów, że nie wolno.
Także kurwa, momento. 12 wybiła. Sprawdzamy, kto płaci za szamkę. Wchodzimy w moją relację, czekaj, jeszcze odświeżę.
O to kurwa się nazmieniało.
Cyk. Dobra, jest 11, czyli 57,43.
Jest, kurwa, jest!
Wygrałem ja. Ile głosów było? 13 do 10 na mnie. Także następna ankieta. Super. Nagramy od razu następną i zaraz widzicie nas, jak już robimy zamówienie do Maczka.
No to nagrywamy ten.
Czekaj.
Ty, ale dwa piwa w 5 czy 6 minut?
Jak 6? Czemu 6?
Będzie po 3. Na.
Bo 2,5 będzie.
Czekaj, ja to wstawię na Facebooka. Dobra, jesteśmy po następnym głosowaniu. Jest kamerzysta, jesteśmy my. Także szamkę stawiam ja. Także wbijajcie na naszego Instagrama Pospinani TV, bo tam będzie następna ankieta. Zobaczycie, co będziemy musieli zrobić. Jedna ankieta na Instagramie, potem znowu na Facebooku i będziemy tak przerzucać. Także wpadajcie na naszego Instagrama i głosujcie, mordeczki. To jedziemy jeść, ja funduję, panowie, co chcecie. Jedziemy do Maczka.
Dwa Happy Meale? Dwa Happy Meale! Przemek!
O.
Happy Meale! Nie no, weź mi 3 cheesy, kurwa.
Trzy cheesy, OG.
Dwa Big Maczki i kurczak burgera.
I Happy Meale.
Po angielsku muszę z nimi gadać.
Powiedz, kurwa, zwei Big Mac.
Poczekaj. Hi, do you speak English?
Yes.
Nie.
Please, two Big Mac?
Two Big Mac or one?
Two Big Mac. Co ty chciałeś jeszcze?
Chicken burger.
Two chicken burger and four cheeseburger.
Yeah, anything else?
No, thanks.
No.
Okay.
Okej.
Thank you, bye.
Bye.
Jaki ja jestem, kurwa, English.
Bye.
Pół English, pół Polish pierdolisz, wiesz, o co chodzi?
Pół English, pół Polish.
Po niemiecku bym się nie dogadał, nie? Także zaraz to zjemy. No i poszło następne głosowanie, dowiemy się, kto będzie pił dwa piwka w 5 minut. Czy ja, czy jajo. Na razie, kurwa, <laughs> widziałem, szybkie 4 głosy poszły na jaja, nie? Fajnie, fajnie, myślałem, że mniej osób będzie głosować. Tutaj mamy w godzinę 20-30 głosów na szybko, nie? Powiedział jakąś cenę, ale nie wiem ile. <laughs> Bo nie wiem.
Czy ile pęki?
Ale sam będzie.
A ile dałeś jej?
5 dych.
Z dyszkę może wyda.
Ty, ale ona da mi tą resztę? Czy to <laughs> 5 dych? Żeście no zamawiali, ty chuj wie czego.
Było.
Dankę.
Ty. 30, 15 euro. 15 euro becałem, kurwa. Ja pierdolę. Piwko, piwko też mógłbym wypić, ale wolałbym, żeby jajo pił, szczerze mówiąc, nie? Włosy ci z mikrofonu lecą, mordą.
Kurwa, dawajcie szamę, jestem głodny jak chuj, stary, ja nie jem tak nigdy, ja zawsze wstaję godzina 9:30 i śniadanko musi być opierdalane.
Tak ty nie wstajesz o 9:30, co ty pierdolisz?
Wstałem o 9:00.
Danke, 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 danke. Fajnie, fajnie, myślałem, że mniej. Danke. Jest wszystko? Danke. Proszę, operator opierdala, maczka. Ja tu mam swojego. Jajo gdzieś ucieka, ale też będzie jadł. No i czekamy, nie? Gdzie jest jajkens?
Kurwa. Ja wygram tą konkurencję.
Będziesz pił?
No, właśnie idę zjeść. Jeszcze mam pół godziny.
Ja cały czas jestem w szlafroczku, nie? Teraz kurtkę ściągnąłem, bo się upociłbym, ale jestem. 13. Sprawdzamy wyniki głosowania, kto ma wypić dwa piwka w 5 minut. Moi drodzy, wchodzimy na nasz Instagram Pospinani TV. Macie gdzieś tutaj na pewno relacja. Sprawdzamy.
Także następne pytanie do was.
Jajo, jajo, czeka cię piwko, dwa piwka w 5 minut.
Kto ma wypić 5 minut? Kurwa, jajo lubi piwka. Dobra, głosujcie, ma wypić dwa piwka w 5 minut, także czekamy, godzinka czasu, nie?
Więc co, będziemy się brać za to, nie? Uno momento, senior, senioritas.
Także następne pytanko do was. Kto
Także w głosowaniu na piwko zwycięzcą jest Jajko. A my wracamy na Facebooka z kolejnym głosowaniem, także wpadajcie i głosujcie, mordeczki.
Ja jestem zwycięzcą.
Zwycięzcą na głosowanie, kto wypije dwa piwka w 5 minut, jest Johnson. Także wracamy na Facebooka z kolejnym głosowaniem. Wpadajcie, głosujcie.
Kurwysyny. Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do? What you gonna
Czekaj, jeszcze nie
Ci browarek walony?
do?
otwieraj. Wyzwanie, kto wypije dwa piwka w 5 minut, będzie jajo, już się szykuje. A my wjeżdżamy z następną ankietą. Kto ma gadać po angielsku do końca dnia? I powiem tylko, że to może być utrudnienie co do następnych challenge'y. Także głosujcie i czekamy. Co godzinę nowa ankieta. Dobra, niech się udostępnia. Nagrywamy, ja odejdę z planu, niech jajo tutaj się gotuje. Czekaj, stoper.
Jak coś, to żygam przez balkon.
Are you ready?
Dobra, czekajcie, jak zamoczę ten, tak, to jest start, tak?
No, ja czekam tutaj, mam stoper, zaraz 5 minut wlatuje.
Dobra, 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 dobra.
Nie wiem.
Wszystko dla moich fanów.
Powiedz, to co, startujemy?
No, czekaj.
Pierwsze piwo.
3, 2, 1.
Go. Na chillku, mordo, masz 5 minut. Masz 5 minut. Na dwa piwka. Dobry czas, dobry czas, masz 20 sekund, a ty już jednego piwa nie masz. Mogliśmy dać mniej czasu. 5 minut widzę za dużo dla prawdziwego chlora.
Skurwysyny, elo.
44 sekundy, masz jeszcze 4 minuty. Teraz bez pośpiechu. Jeszcze byś fajkę zdążył zapalić.
Z utra jest dużo, dużo łatwiej.
Dobra, jesteśmy po następnym głosowaniu. Minuta 40.
3 minuty, mordo. No ja tam przez końcówkę.
Dobra,
2 minuty, 2 sekundy.
2 minuty, mordo, a ty się bałeś na 5. Jak się czujesz teraz po dwóch szybkich?
Bardzo dobrze się czuję, ale...
Myślisz, że wejdą mocno? Na dwie szybkie to jak we flanki.
No...
Takie dobre flanki. Bez żygał?
Nie, żygać nie, ale czuję się pełniutki. Na brzusiu.
Za prosty challenge. Następnym razem nie 5 minut, tylko 2 minuty. Czekamy na następne challenge. Niestety aparat nam zaniebógł, nie byliśmy dobrze przygotowani. Teraz czekamy na następne wyniki, kto będzie gadał po English. A następnym challenge'em będzie już hardkorowszy challenge. To ma nagrać numer. I najciekawsze będzie, jeżeli ja będę mówił po angielsku i będę miał nagrać numer po angielsku, to nie będzie takie proste. I chodzi o to, że numer musi nagrać dzisiaj do 24, on musi wyjść z naszego kanału na YouTubie Pospinani TV, także mordo, tu masz przycisk subskrybuj nasz kanał, nic się nie ominie. Także wyjazd z tym, mordo, oglądaj nasze wcześniejsze filmiki, Beer Ponga, Paele, jajko w koszulce, pooglądaj wszystko, mordo. I pamiętajcie, tak jak mówiłem na początku już, 100 łapek w górę, robimy drugą część wyzwań z Facebookiem i z Instagramem. Tylko wy jeszcze zadecydujecie, czy ja z jajem będę robił znowu te challenge, czy może OG z Melonem, a może OG ze mną. Może OG z jajem, może Melon ze mną. To wszystko zależy od was. Piszcie w komentarzach, jeżeli macie w ogóle jakieś pomysły też na jakieś wyzwania dla nas. Piszcie w komentarzach, kogo byście chcieli widzieć w następnych filmikach. Subskrybujcie, dajcie łapki w górę, pocałujcie mnie w dupę. Róbcie wszystko, mordo. Rozumiesz? Mam Brinkhoffa. Chłopie, jak Lech smakuje. Prawie jak Lech, nie?
No, leży.
No. Coming soon. Bez kurwa, nie mogę, cały czas mówię ja nie mogę mówić przecież. To się wypipka. Pip, pip, pip. Czyli każdy będzie wiedział, że to... Kurwa, znowu powiedziałem. Ja pierdolę. Mamy 14, czyli czas sprawdzić, kto będzie mówił po angielsku do końca dnia. I tak, wchodzimy w relację. Okay, man. I must speak only English today, you know what I mean? I have 11 votes and Egg have 6 votes. Okay, and we must put next relation. This is good, no?
Good.
Relation.
No.
Next relation for my Facebook. Okay. Next challenge it's who must record song. Yes, good. For this evening, no?
No dzisiaj musi ktoś nagrać piosenkę.
Today! Who must record today's song and he must put on channel, on kurwa
Subscribe, subscribe.
no, on channel Pospinani TV, you know this channel. Subscribe our channel.
Kurwa mać.
You have here a button subscribe. Today!
Czemu oni coś odjebał?
Czekaj, stary.
What?
Chłopie, przybliżyłem na chama na chwilę. Dobra, nieważne.
Okay, everybody, I win this challenge and next challenge, this is the last challenge of this day. Who must record song today? Who must record today's song and he must put on our channel Pospinani TV, you know. Okay, we waiting vote. Who? Egg or me? Oh fuck man, I must speak all day for English.
A teraz nikt nie da tak albo nie, bo nikt nie zrozumie.
Everybody understand English language. Everybody's kurwa picobello. This is the English word, yeah? No? Italiano.
Italianisze.
You know, okay, we must put new relation? No. Trollu, egg. Because I speak and I must write like English language. Everybody, I win. Now we play on draft. This is last challenge. We're waiting 1 hour and we see who must record track, song, you know what I mean, man. Eh? Kurwa, fuck, man. I must go with what is that?
This shit, man.
This shit, man.
<laughs> W tym gównie.
I must do everything. Maybe we do clip for this song. We can record everything on song and we can record kurwa video. We can put song with video, you know.
No można nagrać klipa, nie?
Yes, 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 yes. And you can kurwa suck my dick. Kurwa, kurwa. This is English word, kurwa.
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 Znasz tego? Bernardeschiego?
I know Bernardeschi. Bernardeschi like Kreski. Kulusevski. <laughs> Yeah, I know Kulusevski. Okay, we're waiting for next relation. You know what I mean?
Pa.
This relation. Okay, waiting next 1 hour and we see who must record a song. Bye bye. Bez kurwa. Please, we must only score because when we lost goals, what you do? Tell because I can't.
Będę was napierdalał zapalniczką. No ale wsadzasz tu palucha, a ja...
No, no!
Nie!
Here, here, why finger?
Aha, cyk.
No finger!
Tak to cyk, kurwa.
Yeah, no finger, no.
Finger, finger.
What the fuck? What the fuck? We win! We win!
Wygraliśmy, mordo, wygraliśmy!
Yeah! <laughs> Dawaj łapę!
No nie!
No!
Jak stracimy bramkę. A my tylko strzeliliśmy, mordo.
We win.
Ja próbuję bramkę zrobić 110.
So call me maybe Super Papa, Super Papa, Super Papa. So call me maybe. Rudy, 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 rudy. Fuck shit. What is Rudy?
Rudy.
Rudy, it's a football player, Rudy.
Ginger.
Ginger, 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 Ritz.
No, ginger.
Like ginger, ginger.
Ginger musz.
Fuck shit, man! What the fuck? What the fuck? Smoke weed every day. I love you, man, but I'm not gay. But I lick pussy.
Który? Szybko.
1, 2, fuck! Come here! Fast, man!
No, szybciutko. No nie bój się.
Oh! Fuck! Oh!
Ale tak się chociaż kurwa oduczy się tracić bramki.
Smells like chicken, man.
A masz dziurę? Nie masz nic.
Dobra, dawaj mordo, muszę grać.
Shit, man.
Oj, chyba znowu użyję zapalniczki. Ojej, ojej.
No ale szybko, mordo, nie, że cię pierdolisz.
No szybko daję.
Your turn, your turn. Come on.
No nie bój się, no. Nie bój się, nie dotknąłem go nawet, chłopie.
Ała! <laughs> Co zrobił? No, no, no. Don't scare, don't scare. Don't scare, kurwa!
No nie bój się, nie bój się. Dawaj, bo czas leci! Zaraz będzie mecz.
Dawaj.
No to
No musisz to zrób od razu, a nie kurwa czekać jak pizda.
to nie uciekaj, kurwa, jak pizda właśnie.
No. Ała!
Kurwa. Podnieś mi chuju rękę. Ale jebie kurą, ty! Czujesz? No jebie.
Yeah, okay.
Ty, ale kurą wali!
We lost this match, man.
No!
Nie, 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 nie!
Fuck shit! No!
Nie!
No! Ale mi się ten draft podoba w chuj, nie? Chuj mi się podoba ten draft.
Oh, fuck, look. Look this shit, man. Fast, fast, man. Fast. But not too long. Yeah, come on, come on, come on, come on, come on, come on.
A kto będzie nagrywał numer?
Come on!
Kto będzie nagrywał numer dzisiaj?
I don't know. Ah!
Nawet cię nie dotknąłem! Ty no, widać, że są ślady, dobra.
Oh fuck, man. Okay, say bye for everybody. We're waiting for next challenge.
No dobra, słyszymy się za chwilkę. Dobra.
Shit, man. This shit, man.
Bo liczy się kurwa tylko jedna rzecz.
Okay, we have last challenge and we look for votes. Tell about this egg.
Będę nagrywał numer do 24 dzisiaj. Tutaj będziemy kurwa wypuszczać pospinani gang dzisiaj.
Man, you must listen this, man. This is fucking shit. We help Kamil, yeah, of course. And when we have time, we do clip for this. You look, man, subscribe channel, look for everything, man.
I następny numer z ekipą puszczamy.
Okay, and you... Kurwa.
Pij od rana! Pij od rana! Pij od rana! Pij od rana!
Okay, we back soon, we back soon, wait, man. And we do song and we do clip. You must waiting for this, man.
Mamy już wszystko w sumie tak naprawdę na ten odcinek, więc kurwa subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie nasz kanał i bądźcie z nami na bieżąco. I będzie super, nie? I będzie subcio, kurwa. I słuchajcie naszej, kurwa, pioseneczki, bo jest, kurwa, naprawdę zajebista. W chuj.
Yeah, man.
Yeah, man!
You man, look at this shit, man.
Look this shit, man!
Check this shit, man!
Look at this shit, man. Okay, that's enough. And wait for this what?
Trollu in the szlafrock, man!
You know. Okay, man. Bye, subscribe channel and fuck you, man.
Like and fuck you!
Trzymajcie się, mordeczki.
Yeah.